Cześć, z tej strony Łukasz Cichocki, ekspert afiliacji i topowy wydawca programów partnerskich w Polsce. W tym wideo podsumujemy sobie moje działania z sierpnia 2023 roku. Pokażę Ci, ile produktów poleciłem przez internet, bo tym zajmuję się na co dzień. Działam w afiliacji, w marketingu afiliacyjnym, czyli polecam ludziom produkty i usługi online, ale nie tak jak się to robiło w starożytności, tylko w sposób cywilizowany, czyli nienachalny, bez spamowania linkami, bez namawiania rodziny i znajomych do klikania w jakieś rzeczy, kupowania jakichś produktów, których sami nie jesteśmy pewni. Nie. Tutaj polega to na dawaniu realnej wartości osobom, które z tych linków korzystają, a my przy okazji zarabiamy na tym prowizję. Robimy to w sposób półautomatyczny, to znaczy, że mamy do tego zarówno czynnik ludzki, który jest zawsze wymagany, ale dużo robią za nas różne roboty, boty, różne autoodpowiedzi, autorespondery, czyli korzystamy ze wszelkich dobrodziejstw nowoczesnych technologii. Przejdę do ekranu mojego komputera, tak żebyś widział, o czym mówię. Aha, i właśnie, dlaczego fakturę pokazuję na początku, bo właśnie o tym chciałem powiedzieć. Czasem pokazuję Wam, zazwyczaj pokazuję Wam w tych podsumowaniach miesiąca same wnioski, nie? I tam liczę na kalkulatorze, że tyle wniosków razy tyle złotych, to takie wynagrodzenie będzie. I czasem dostaję od Was prośbę, pytanie, ile faktycznie tych pieniędzy mi się naliczyło, bo widzisz, kiedy kończy się miesiąc, no to ja jeszcze nie wiem, ile dostałem na konto. Wiem mniej więcej, że to będzie tak razy 100 złotych każdy wniosek, czyli przykładowo, jeśli robię 100 wniosków, wiem, że dostanę za to 10 tysięcy. Jeśli robię 1000 wniosków, wiem, że dostanę za to 100 tysięcy. To się z reguły bardzo tutaj mocno pokrywa. Natomiast dla wszelkich niedowiarków wrzucam fakturę, którą wygenerowałem, zaraz powiem Wam kiedy. Wygenerowałem ją 1 września, czyli po prostu 2 dni temu. To jest faktura na 85,5 prawie tysiąca dla programu partnerskiego M2M. Tutaj głównie pokazuję Wam produkty, programy partnerskie te finansowe, te sieci afiliacyjne finansowe, bo z nich zarabiam najwięcej kasy i jeśli jesteś osobą początkującą, a dużo właśnie osób początkujących obserwuje ten kanał, to chcę, żebyś zaczął też od tych produktów finansowych z tego względu, że na nich najwięcej zarobisz najszybciej i najłatwiej, bo jest na nie największy rynek. Produkty możemy rozdawać wręcz za darmo, są one bezpłatne, a prowizje są za nie ogromne, co widzisz właśnie na tej fakturze. Ale nie jest to jedyny program, w którym działam. Działałem też w e-brokerze i tutaj też widzisz fakturę wystawioną też 2 dni temu, czyli 1 września, na 7850 zł. Tych programów jest kilka, ja polecam też inne programy partnerskie, takie jak elektronikę, polecam też różne usługi SEO, polecam Polecam różne hostingi i tam wszędzie jakieś pieniądze kapią. No polecam też produkty edukacyjne, kursy, e-booki, mini kursy. Natomiast no tutaj pokazuję Ci tylko te produkty finansowe. No i z nich, jak widzisz, też bardzo fajnie idzie zarobić. Ale przejdźmy teraz do podsumowania zeszłego miesiąca, czyli tu jak widzisz, faktura jest zlecona, więc zarobek do wypłaty jest 0, no i te pieniądze po prostu w ciągu 7 dni roboczych trafią na moje konto, a my już zaczęliśmy nowy miesiąc, więc to, co tutaj jest, tutaj widzisz jako wnioski wysłane we wrześniu, to to dopiero będzie rozliczane znowu na kolejny miesiąc, bo zdarza się, że pieniądze są jeszcze w tym samym miesiącu, że teraz klepiemy wnioski i za parę dni się pojawia kasa tutaj w tym zarobku do wypłaty, ale ja nie chcę, żebyś się zraził w razie co, wolę, żebyś się miło zaskoczył, dlatego mówię każdemu, że najszybciej wypłaty, takie wiesz, że już masz te pieniądze, nie, tutaj rozliczone, są na miesiąc kolejny od spełnienia warunków kampanii, czyli widzisz, wnioski są wysłane, spełniamy jakieś tam warunki i na miesiąc kolejny najszybciej jest kasa. Ale już od paru miesięcy tak się zdarza, że ta część tych wniosków, bo one są różne, kasa jest już w tym samym miesiącu, nie? Więc to jest mega, mega super. Widzisz, jeżeli masz taką sytuację, to coś ci wypadło, nie? Jakaś taka nagła sytuacja w życiu, zdarzają się takie sytuacje, samochód się popsuł, pralka się popsuła, nagle sobie przypomniałeś, że dzieci do szkoły muszą iść i trzeba wyprawkę zrobić, nie? Więc to jest taki nagły wydatek. Wcale nie dostajesz ekstra pensji, ale sobie przypomniałeś, że właśnie coś takiego wypadło, nie? I teraz, no co, no nie pójdziesz na etat, gdzie będziesz pracował miesiąc i dopiero 11 na kolejny miesiąc jest wypłata. Ty potrzebujesz pieniądze teraz, na już. Dlatego świetnym rozwiązaniem jest marketing afiliacyjny, gdzie właśnie te pieniądze często są już w tym samym miesiącu. Na końcu pokażę Ci, jak możesz również tutaj sobie zacząć działać, ale teraz zobacz, ile produktów poleciłem w zeszłym miesiącu. Wejdziemy sobie w szczegóły i przejdziemy do miesiąca poprzedniego, czyli wybierzemy zakres dat, poprzedni miesiąc, ustawienia raportu, interesują nas tylko wysłane i tutaj niech będą kampanie, zastosuj. O, też od razu tutaj czasem dostaję takie pytanie od Was, nie? Że są wysłane, zaakceptowane, czyli tutaj się różni to, czyli nie wszystkie są zaakceptowane, nie? No tak, bo to jest, tak jak Ci mówię, tylko część wniosków od razu jest w tym samym miesiącu rozliczana, no bo zaakceptowane co to znaczy? Że zostały spełnione warunki danej kampanii, tak? Czyli wniosek był wysłany poprawnie, zostały spełnione warunki i najszybciej na miesiąc kolejny jest to akceptowane. Dlatego to jest nierealne, żebym od razu Ci tutaj to pokazał. Dlatego Ci pokazuję mniej więcej, że tam mniej więcej tą stówkę sobie liczymy, ale tak jak widziałeś na fakturach, które przed chwilą Ci pokazywałem, te wypłaty są naprawdę wystarczające, żeby wieść taki godny żywot. Ok, już się tutaj to załadowało, więc lecimy na sam dół. Mamy 763 wnioski. Ja tutaj sobie włączę kalkulator, będziemy sobie to od razu dodawać. Kalkulator. I mam tak, 763 wnioski, 763.
Dobra, tak zrobimy. Plus program partnerski e-broker. Tutaj też musimy wejść sobie w kampanię i w statystyki i wybrać ten zeszły miesiąc właśnie, więc wysłane, ale tutaj sierpień. Jak widzisz, ja już od lat tutaj działam. Jak sobie tak zjedziemy, mamy tutaj od lutego 2018, historia w e-brokerze trochę później, zacząłem działać wcześniej w M2M-ie, natomiast jak widzisz tutaj doświadczenie w tej afiliacji mam. Wybierzemy sobie tutaj jakiś większy zakres, chociaż z tego co pamiętam, to w sierpniu wcale tych wniosków dużo tutaj nie było. Mamy 19 wniosków. No, dużo dla jednego jest to mało, dla drugiego może być to być albo nie być, nie? Bo 19 wniosków to jest 1900 zł wypłaty, plus jeszcze rozliczony konkurs jakiś, to zawsze tam parę stówek wpadnie, więc te 2000 za to masz. Jeśli zaczynasz, to pamiętaj, zawsze sobie odliczasz podatek 8,5%, ale to i tak jest dobre 1900, 1800 w twojej kieszeni, nie? Więc dla jednego mówię, to może być dużo, dla drugiego może być mało, ale fajnie, że jest, nie? Fajnie, że jest. I dodać jeszcze jeden program Comperia, tutaj wchodzimy sobie w statystyki, wnioski też, jeśli nie wiesz, jak się poruszać po tych programach, gdzie co szukać, no to właśnie tak jak Ci pokazałem, Comperia, statystyki, wnioski. No i tutaj wybierasz taki zakres dat, jak Cię interesuje, czyli otwarcie od, no i tu się cofamy do sierpnia, 1 sierpień, filtruj. Mamy tylko dwa wnioski. Jeśli też sprawdzasz swoje wyniki w Comperii teraz i się martwisz, bo tyle miało być wysłanych wniosków, tyle tego miało być, to tym się nie przejmuj. W Comperii to tam po miesiącu, po dwóch miesiącach czasem jest widoczne, więc ja tutaj już na potrzeby tego nagrania wstukam te dwa wnioski, no ale jak widziałeś, jeśli w M2M miałem 763, a równolegle działałem w Comperii na jednym produkcie, na tym banku ING, to wiem, że 60-70 wniosków tu jeszcze w trakcie miesiąca wskoczy, bo to zawsze wskakuje troszkę później, nie? No ale dobra, już na potrzeby tego filmu liczmy tylko te dwa wnioski. To jest 784, jak to wszystko będzie rozliczone, no to tam 800 lekko przebijemy. W M2M też te wnioski po czasie się niektóre zliczają. Co prawda tego taktu bardzo aż nie widać, z tego względu, że ja działam na wielu, wielu produktach. Jakbym działał tylko na jednym, to być może też ten produkt byłby troszkę później tutaj widoczny, nie? No ale dobra, mamy te 784 wnioski, czyli to jest bardzo fajny wynik, razy 100 zł, to się równa 78 400 zł wynagrodzenia. I to jest taka spoko wypłata. Myślę, że w żadnych MLM-ach, jeśli startujesz lub nawet masz jakiś fajny zespół pod sobą, to takie wyniki są dość ciężkie, nie?
Wiem, bo byłem. Też robiłem super wyniki. I tak samo w innych programach, projektach. Wiem, że tych projektów jest bardzo dużo na rynku i nie każdy projekt ma takie ultra wyniki, a u mnie faktycznie ludzie mają te rekordowe wyniki, więc też przy okazji tutaj chcę pogratulować całemu mojemu zespołowi Ekspert Afiliacji. Jest ponad 10 tysięcy ludzi, jesteśmy największą, najmocniejszą i najwięcej zarabiającą kasę grupą w Europie. To jest bardzo ważne, więc jeśli chcesz być z najlepszymi, no to dołącz do nas. Za chwilę też Ci pokażę, jak to zrobić. Ale może zanim przejdziemy do tego, jak to zrobić, to włączę siebie na chwilkę jeszcze na taki duży ekran. O, i chciałbym Ci powiedzieć o takich, może trzech, może więcej, najczęstszych pytaniach, które mają osoby początkujące, no bo zanim dołączysz, to pewnie też masz w głowie jakieś tam różne pytania, nie? I tu wypisałem sobie kilka takich, które pojawiają się najczęściej, które ludzie mi najczęściej zadają, ludzie, którzy nie mieli styczności z afiliacją, nie wiedzą do końca, na czym to polega, jak się rozliczać, czy zakładać firmę, czy nie. No więc właśnie, usystematyzujmy sobie to. I takie pierwsze, najczęstsze pytanie, które się pojawia w waszych głowach, to jest, czy trzeba mieć działalność, czy trzeba zakładać firmę, żeby zarabiać taką kasę w internecie. I odpowiedź brzmi nie, nie musisz zakładać żadnej działalności. Tutaj możesz działać sobie w 100% jako osoba fizyczna. Nie musisz zakładać żadnych spółek, żadnych firm. Po prostu siadasz z tym, co masz, wystarczy ci urządzenie z dostępem do internetu i lecimy z tematem. Natomiast to nie zwalnia cię z faktu rozliczania się. Tak jak ci mówiłem wcześniej, rozliczamy się podatkiem zryczałtowanym. Kiedy zaczynasz, to jest 8,5%, czyli na przykład zarabiasz 1000 zł, no i z tego 1000 musisz zapłacić 85 zł podatku. To jest super w afiliacji, że się płaci tak niskie podatki. Nie każdy o tym wie. Ludzie często płacą mega duże podatki. Ja sam jeszcze do zeszłego roku płaciłem straszne podatki. To się, co prawda, trochę zlało tutaj z tym, że doszedł mi VAT, doszedł ten nowy ład i w ogóle doszła, no wszystko naraz, nie? Się zrobiło. Więc tam już te podatki dochodziły do 70%. To wiesz, to było tragiczne, bo zarabiałem dużo, ale dużo też traciłem. Nie? A to jest straszne, przez takie głupie błędy tracić pieniądze, przez niewiedzę, przez brak wiedzy. I dlatego też widzisz, te błędy osób początkujących są najstraszniejsze. Czasem działamy 4 lata, a jeszcze robimy błędy jakieś początkujące, więc od tego roku, kiedy już przeszedłem na ryczałt, no to zacząłem budować to swoje bogactwo i też ty, kiedy będziesz zaczynał, to pamiętaj o tym, żeby wybrać ten podatek zryczałtowany, bo on ma tylko 8,5%, czyli dużo zarabiasz, I dużo zostaje w twojej kieszeni. Później, kiedy przekroczysz pewien pułap tych dochodów, one będą spore już, to jest tutaj już tam 100 tysięcy złotych już zarobisz, to masz wtedy 12,5%, czyli troszkę więcej niż 8,5%, ale dalej są to bardzo niskie podatki. Wiesz, jak sobie porównasz to na przykład z tym, co możesz na etacie dostać, nie? Gdzie tam masz 50% tego podatku, no to to jest po prostu niebo a ziemia. Tutaj praktycznie cała ta kasa trafia do ciebie. Kolejne pytanie, które często zadają mi nowe osoby, to czy trzeba pokazywać swoją twarz w internecie, żeby zarabiać na afiliacji? Czyli tutaj w domyśle, czy trzeba budować markę osobistą? Nie trzeba. XXI wiek, te narzędzia, które teraz mamy, dają nam w 100% fajną możliwość zarabiania bez pokazywania swojej twarzy, bez budowania tej marki. Możesz działać całkowicie incognito. Nikt nie musi wiedzieć, że ty tu z nami sobie dorabiasz. Mamy fajną taką panią, którą zresztą serdecznie pozdrawiam. Pani pracuje w ZUS-ie i ona nas prosiła o to właśnie, żebyśmy tak tam nigdzie jej nie oznaczali. Ona też nie pokazuje swojej twarzy w tym internecie, ale za każdym razem, kiedy ma chwilę wolną, kiedy siedzi tam w tym ZUS-ie, nie ma akurat ludzi albo po prostu ma jakąś chwilkę przerwy, czy też w weekendy, ona po prostu na telefonie sobie z nami tutaj klepie tą afiliację i zarabia dzięki temu 4 razy jeszcze więcej niż tam w tym ZUS-ie. Tam sobie siedzi, no bo ma fajnie, bo ma koleżanki, sobie pogada i ten, ale no niestety w urzędzie nie zarobisz pieniędzy, nie? No, nie oszukujmy się, żeby zarabiać kasę, no to trzeba robić coś jeszcze ekstra w dzisiejszych czasach, no nikt tam tyle nie zapłaci, więc ta afiliacja. I ta afiliacja jest o tyle fajna, że my nie musimy oczekiwać, że ktoś nam zapłaci, tylko my sami mamy dostęp do swojego panelu partnerskiego, tak jak to przed chwilą tutaj pokazałem, i sami sobie decydujemy, ile chcemy zarabiać. Jak chcemy zarobić więcej, sobie więcej poklikamy, albo może nie tyle więcej, co skuteczniej skorzystamy z lepszych metod, zamiast działać samemu na własną rękę, to dołączymy do świetnego projektu jak expert afiliacji. Jeśli nie wiemy sami, skąd brać taką wiedzę, no to subskrybujemy kanał Łukasza Cichockiego, już wiemy bardzo dużo. Jeśli chcemy jeszcze więcej informacji, to prosimy go o mentoring albo dołączamy do akademii. Tu jest możliwości bardzo, bardzo dużo na tym kanale. Masz już ponad 250 filmów, więc subskrybuj ten kanał, bo masz tu naprawdę mega fajną wiedzę, jak działać, więc nie musisz tej twarzy pokazywać, nie musisz budować tej marki, ale w każdym biznesie, budując markę osobistą, zarobisz jeszcze szybciej, jeszcze więcej, jeszcze łatwiej. Dlaczego tak się dzieje? No chodzi o PR, nie? O PR, o ten PR zbudowany wokół produktu, usługi, marki, czy ciebie w tym wypadku. Widzisz, taki przykład ostatnio fajny dałem na rolce, ale też tutaj go przytoczę, że jeśli dany produkt kosztuje 300 zł, są to buty z Adidasa, 300 zł, a obok są buty jakieś z targu, nieznane no-name, nie? Totalnie jakieś, kurde, rumuńskie piractwo. I też kosztują 300 zł.
to nie ma szans, żebyś kupił tamte buty, kupisz te z Adidasa, bo je po prostu znasz. I tak samo, jeżeli osoba w internecie będzie miała do wyboru kupić coś od osoby, którą zna, lubi, ceni, szanuje, ufa jej, a od totalnego no-name'a, który nawet nie ma profilowego, no to nie wybierze ciebie, wybierze tamtą osobę, którą zna, której ufa. Tak to działa. Więc da się zarabiać bez marki osobistej. Po prostu to jest w ten sposób robione, że robimy większy ruch. Większy ruch kierujemy na linki, na strony i wtedy zadziała statystyka. To wiedzą MLM-owcy, że po prostu jak przemielisz 100 osób, to jedna wejdzie w biznes. No nie ma szans, żeby nie weszła. Nie? Statystyka działa. Lecisz tym samym skryptem, tak samo, cały czas te same strony, ten sam link i ktoś w końcu kliknie, ktoś w końcu skorzysta. Tak to po prostu działa, musisz o tym wiedzieć. Co nie zmienia faktu, że jednak ja osobiście wybrałem tę ścieżkę budowania tej marki, bo widzisz, zarabianie pieniędzy cieszy do pewnego momentu. Ten cel finansowy, że robię to tylko po to, żeby zarabiać, to będzie cieszyło tylko do pewnego momentu. Jeżeli nie będziesz miał jakiegoś celu nadrzędnego, wyższego, jakiejś misji, to w końcu znudzi ci się. Stwierdzisz, no dobra, zarabiam te 5000, w sumie starczy mi, po co mam się dalej starać? W sumie nic tu nie muszę robić jakoś specjalnie, trochę poklikam te 2 dni w miesiącu, 3 i te 5000 mam, nie? No porównując takie coś do etatu, no to tutaj po prostu, wiesz, no jesteś w raju, nie? Nie musisz wstawać na budzik, nikt ci nie każe nic robić, po prostu wiesz, co masz robić, robisz to, zajmuje ci to tyle i tyle czasu, bardzo mało, a kasy jest znacznie więcej niż na etacie. Natomiast, kiedy będziesz miał ten wyższy cel, że nie tylko zależy ci na tym, żeby zarabiać, ale żeby pokazać innym jeszcze takie możliwości, żeby pokazać innym, żeby ludzie się dowiedzieli, bo ludzie nie wiedzą, wiesz, no przecież o afiliacji nie uczą w szkole, no to skąd ludzie mają wiedzieć, nie? Więc jeśli ty się pokażesz, że słuchajcie, no i da się inaczej, można inaczej, etat to nie jest jedyna opcja. Zobaczcie, ja też pracowałem 10 lat na etacie, było trudno, było ciężko, wypłata była najgorsza, ale jednak udało się znaleźć coś takiego jak ta afiliacja. Na początku byłem sceptycznie nastawiony, ale mówię co, dam temu szansę, spróbuję. Spróbowałem, no i teraz żyję tak jak chcę. Nie? I tak jak większość nie może żyć, chociaż no, mogłaby, gdyby właśnie subskrybowała ten kanał, wiedziała, że są takie możliwości, a potem nie tylko oglądała mnie, ale też napisała, że chce spróbować, albo po prostu dołączyła przez stronę ekspertafiliacji.pl. To jest proste, to nic nie kosztuje. Więc tak, dobra, nie rozwodząc się już na ten temat, mam nadzieję, że wiesz, o co mi chodziło. A teraz przejdę do punktu trzeciego, czyli czy trzeba coś inwestować? To też jest takie pytanie często, które się pojawia, bo ludzie często mylą marketing afiliacyjny, zarabianie w marketingu afiliacyjnym, mylą z dropshippingiem, mylą z MLM-ami, mylą z kryptowalutami. Otóż afiliacja to model biznesowy. To model biznesowy. To znaczy, że jest jakiś schemat działania, do którego nie musisz wrzucać już pieniędzy, bo to jest po prostu schemat działania i ty to działanie wykonujesz. Tak? Tutaj nie trzeba nic inwestować, żeby zarabiać, co więcej, można zacząć totalnie za zero i wyklikać sobie pierwsze pieniądze. I dalej nie trzeba nic inwestować, dalej można działać za zero, natomiast w pewnym momencie, kiedy już zaczynasz zarabiać tak 10-15 tysięcy, ale dość dużo siedzisz przy tym komputerze, to stwierdzasz w sumie, pieniądze są spoko, ale już czujesz, że nie są najważniejsze w życiu, że właśnie wtedy, jak już masz pieniądze, to dopiero wtedy one nie są najważniejsze, bo już je masz. To tak jest. Ludzie biedni mówią często, pieniądze nie są najważniejsze w życiu, ale oni kłamią, bo oni ich nie mają, więc oni cały czas myślą tylko o pieniądzach. Oni nawet na etat chodzą, rozumiesz? To jest w ogóle hit, nie? Nie są najważniejsze, ale na etat idą, nie? Czyli nienawidzą tego etatu, a tam idą. Będą to robić do końca życia, no bo przecież na emerytury też nie będzie, nie? Bo to nie, no dobra, nie będziemy w to wchodzić. Więc ja się aż gotuję, jak o tym mówię, bo właśnie ZUS mam tutaj bardzo blisko, więc dobra. To właśnie na takie budynki jak ten ZUS to idą wasze pieniądze, a nie na wasze emerytury przyszłe. Więc tak, podsumowując, czy trzeba inwestować? Nie trzeba, nie trzeba. Ale w pewnym momencie, jak już zarabiasz dużo kasy, to chcesz uwolnić swój czas, bo już wiesz, że kasa nie jest najważniejsza, że jeszcze ważniejszy jest twój czas. Bo co z tego, że masz, wiesz, 100 tysięcy na koncie, jak nie masz nawet czasu pojechać na wycieczkę, nie masz czasu fajnie spędzać, nie masz możliwości fajnie spędzać czasu z dziećmi, nie masz czasu pójść do sklepu, nie masz czasu pójść do restauracji. Więc wtedy chcesz uwolnić swój czas. I wtedy wkraczają różne automatyzacje, różne boty, nie? Tak jak ci powiedziałem. Na początku oczywiście są one bezpłatne, ale jeśli już masz fajne pieniądze, zarabiasz, no to chcesz tam chociaż te parę stówek miesięcznie przeznaczyć na to, żeby coś za ciebie odpowiadało na wiadomości, coś za ciebie rozsyłało maile, więc to jest mega spoko. Potem możesz iść krok dalej, zatrudniać osoby, które będą tobie pomagać. Ja uwolniłem dużo czasu, bo widzisz, nagranie filmu to jest dla mnie proste, nie? Bo ja sobie włączę mikrofon, nagram i film jest nagrany. Ale chciałem robić TikTok i chciałem robić rolki. I obrabianie tych filmików zajmowało mi bardzo dużo czasu. Czyli ja nagrałem filmik w minutę, dosłownie, no bo tyle tam można nagrać, a obrobienie go zajmowało mi nawet 4 godziny, no bo jak tego nie robiłem na co dzień, no to mi to zajmowało dużo czasu. A jeśli chciałem, żeby to było naprawdę super, to po prostu siedziałem i katowałem, nie? No więc zleciłem to osobie, która teraz mi te rolki robi. Płacę jej, ale dzięki temu uwolniłem swój czas. Jestem w stanie dzięki tym rolkom pozyskać nowe osoby, polecić więcej produktów, dzięki czemu zarabiam jeszcze więcej. I tak to działa. Jeśli w momencie, w którym postanowiłem dzielić się swoimi pieniędzmi z innymi, z ludźmi, którzy mi pomagają. Mam teraz ludzi, którzy zajmują się u mnie reklamą, mam ludzi, którzy zajmują się copy, czyli copywritingiem, mam ludzi od właśnie tych rolek, mam ludzi od księgowości, mam doradcę, mam prawnika. To nagle zacząłem zarabiać dużo, dużo więcej, bo te wszystkie rzeczy, które kiedyś były na mojej głowie, Już nie muszę się nimi przejmować. Teraz mogę pracować nad firmą, nad jej rozwojem, nad tym, żeby cały projekt i cała akademia szły do przodu, nad tym, żeby pomagać nowym osobom, takie jak ty. Widzisz, od zawsze lubiłem wam pomagać. Uwielbiałem to po prostu. Lubię, kiedy nowe osoby zaczynają dzięki mojej wiedzy zarabiać ekstra kasę z neta. To jest mega, mega miłe, mega pozytywne, kiedy dzięki mojej pomocy jakaś osoba rzuca etat. To jest szalenie wspaniałe, kiedy osoba, która jest obłożnie chora, dla której już nie było żadnej nadziei, której zasiłki przecież i tak na nic nie wystarczają, jeśli masz jakieś rehabilitacje, jakieś takie rzeczy, no to wiesz, że te zasiłki to na nic są, nie? Bo to na nic nie wystarczy. To właśnie dzięki afiliacji ta osoba, nawet jak leży w łóżku, to jest w stanie sobie wyklikać ten po prostu hajs, który jest potrzebny, żeby ona funkcjonowała normalnie. Także tak, to jest naprawdę coś niesamowitego. Marketing afiliacyjny zmienia ludzkie życia. Dobra, no to jak dołączyć? Jak dołączyć? Jeszcze raz sobie udostępnimy ekran. Wejdź sobie na stronę ekspertafiliacji.pl i aplikuj. I aplikuj. A zobacz, nawet takie wideo tutaj nagrałem dla ciebie, 6-minutowe, krótkie. Zobacz, co daje ten projekt. Ja już ci tutaj dużo powiedziałem, co ten projekt daje. Pieniądze to jest tylko pochodna tego wszystkiego, co tutaj jest. To jest naprawdę, tutaj zyskasz nowe życie. Także ekspertafiliacji.pl, aplikuj i widzimy się w środku. W tym nagraniu to już tyle. Dzięki wielkie. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnym. Cześć.